Czy wiesz, kto i kiedy może przeprowadzić inspekcję w Twoim lokalu spożywczym? Inspekcję Twojego biznesu spożywczego przeprowadzają upoważnieni pracownicy z lokalnego urzędu. Są to Environmental Health Officers. Ich zadaniem jest sprawdzenie, czy przestrzegasz, czy przestrzegasz przepisów dotyczących higieny żywności i czy jedzenie, które serwujesz, jest bezpieczne dla Twoich klientów. Takie kontrole są zazwyczaj niezapowiedziane. Na podstawie tego, co zostanie zauważone podczas inspekcji, przyznana Ci zostanie ocena w skali od pięciu do zera. Ta ocena wskazuje, jak dobrze dbasz o higienę w swoim lokalu. Oczywiście im wyższa ocena, tym lepsze standardy higieny. A czy wiesz, że w Walii oraz Irlandii Północnej wywieszanie oceny na wejściu do lokalu jest obowiązkowe? W Anglii na chwilę obecną jest to dobrowolne. Obecnie masz również możliwość wyświetlenia swojej oceny na stronie internetowej czy też mediach społecznościowych. Dbaj o higienę na co dzień, by cieszyć się jak najwyższą oceną i zyskać zaufanie swoich klientów. A jeśli potrzebujesz pomocy w przygotowaniu do inspekcji lub chcesz podnieść standardy higieny w Twojej firmie, umów się z nami na konsultację.